Przygotowywałem się do tego setki godzin. Wykonałem tysiące ćwiczeń, przerobiłem nieskończoną ilość strategii. 20 tysięcy złotych poszło na sprzęt, zapasy jedzenia, papiery, umowy. Po kilku miesiącach byłem gotowy na moją najcięższą podróż. Wyprawę na Mount Everest. Cała wspinaczka zajęła mi tak dokładnie tydzień. Siódmego dnia, wchodząc na szczyt, nie mogłem się napatrzeć na widoki. Będąc tam, z radości wykrzyknąłem: zdobyłem Mount Everest! Wyciągnąłem aparat i zacząłem robić zdjęcia. No i tak oto nagle usłyszałem za sobą odgłosy. To ja od razu, wystraszony, szybko odwróciłem się, żeby spojrzeć, co się dzieje. Okazało się, że naprzeciwko mnie gość sprzedawał selfie sticky. Tak, sprzedawał kijki do selfie na szczycie Mount Everest. W sumie kij z tym. Okej? O wiele bardziej mnie zdziwiło to, jak on się tu w ogóle dostał, bo na nogach to miał japonki. No to on w odpowiedzi na moje pytanie standardowo zaczął mnie wypytywać: czy zechce pan kupić selfie sticka? I tak w kółko k***a 7 razy. Dziwnie zaczęło się robić, gdy zobaczyłem grupkę dzieci grających w piłkę. Tak, na szczycie Mount Everest. Potem zobaczyłem jeszcze parę młodą w podróży poślubnej, też na szczycie Mount Everest. No to ja, zamurowany, podszedłem do gościa sprzedającego selfie sticky. Jak tylko zauważył, że się do niego odwróciłem, to zaczął znowu recytować to swoje: czy zechce pan? Przerwałem mu od razu i zadałem pytanie o to, jak on się tu właściwie dostał. On odpowiedział zdziwiony, że metrem. Okazało się, że Chińczyki wybudowali pierdolone metro, które wywozi cię na sam szczyt. W 6 minut i do tego jest niewidzialne. Dopiero teraz zrozumiałem, że mój przewodnik to nie robił sobie ze mnie jaj. Kiedy pytał, to co? Wspinasz się pieszo czy metrem?